Dzień dobry, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter. Witam Was w czytaniach na maj 2022 roku. Nim zaczniemy, przypomnę, że jest to czytanie ogólne. Nie każdemu, nie ze wszystkim może się zgadzać. Jeżeli się zgadza, to dobrze. Jeżeli się nie zgadza, sprawdźcie czytanie dla swojego ascendentu urodzeniowego. Pamiętajcie, że jest to wskazówka, a nie wyrocznia, która stwierdza, że tak będzie. Jest to wskazówka, która ma Wam powiedzieć, czego się wystrzegać, na co zwracać uwagę, a nie Was straszyć. Pamiętajcie o tym zawsze. Weźcie z tych czytań to, co jest Wasze, co czujecie, że jest o Was i dla Was. Nie naciągajcie do siebie na siłę, resztę zostawcie bez żalu. I pamiętajcie, że to Wy jesteście odpowiedzialni za swoje życie, że to Wy nimi kierujecie, nie karty, nie filmy na YouTubie. Poza tym pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze, subskrypcje i zapraszam, zachęcam Was do nich serdecznie. Czytania w ostatnim miesiącu, w kwietniu, były troszeczkę opóźnione, a troszeczkę bardzo nawet. Choć bardzo się starałam, jednak nie wyszło. Dlatego, żeby w maju nie powtórzyć już takiej sytuacji, zaczynamy już teraz. Tak więc zapraszam do obejrzenia. Dzień dobry, witam wszystkie zodiakalne lwy w czytaniu na maj 2022 roku. Co maj przynosi zodiakalnym lwom? Zobaczmy sobie. Sprawa numer 1. Dla zodiakalnych lwów na maj 2022 roku. Co zaprząta Waszą głowę, co zaprząta Waszą uwagę? Tak przede wszystkim i po pierwsze. Szóstka monet. Wyzwanie. Paź pucharów. Rada. Wisielec. I wynik. Dziewiątka pucharów. Lewki w związkach. Sprawy uczuciowe, emocjonalne.
As mieczy, no powiem Wam uczuciowo po prostu tak, że ach. Lewki single. Co dla Was w uczuciach? Szóstka buław. Sprawy zawodowe i finansowe. Diabeł. I co przychodzi z otoczenia. Piątka monet. Pod spodem karta księżyca. Ósemka pucharów. As monet. Trójka buław. Gwiazda. Ktoś niezwykle niespełniony. Ktoś czekał, czekał, aż się spełni. Spełnił się jego nadzieje i się nie doczekał. Postanowił gdzie indziej sobie je spełniać. Tylko że niestety, ale okazało się to złudzeniem. Tak? Pod spodem jest karta księżyca, karta iluzji. Ona w tej talii jak w żadnej innej pokazuje, że księżyc ma dwie strony. Oprócz tej ładnej i okrąglutkiej, którą widzimy, ma też swoją stronę ciemną. Księżyc to iluzja. Niby świeci, ale to przecież nie jego światło. To odbite światło słońca. Tutaj nie ma nic prawdziwego. I może, być może, tak to jest, że trzeba przyznać się do błędu i trzeba oddać komuś sprawiedliwość. Szóstka monet, którą mamy tutaj, jako tą kartę miesiąca, tego centrum i epicentrum waszych zdarzeń na ten miesiąc. Szóstka monet mówi o równowadze, takiej adekwatności, tak? Tego, co się daje i tego, co się dostaje. O tym, że za solidny wkład jest solidna zapłata. O tym, że za niesolidny wkład jest niesolidna zapłata. I teraz tak. Czy wy się po prostu, czy wy w tej chwili zbieracie konsekwencje tego, że daliście się zwieść tym swoim złudzeniom, swojej naiwności? Dobrze, dociągnijmy sobie do tej szóstki monet. Tak, tak. Zbieracie konsekwencje swojej naiwności, swojej, może nawet nie tyle głupoty, co lekkomyślności. Tak? Karta głupca. Coś tu było nieprzemyślane, coś tu było, miało być dobrze, a wyszło głupio. Dobrze. Wyzwaniem jest paź pucharów, czyli sądzę, że I do niego karta kochanków. Sądzę, że wyzwanie porusza tutaj kwestię wyzbycia się jakiegoś idealizmu i naiwności, podjęcia odpowiedzialności, przyjęcia odpowiedzialności za to, co się zrobiło. Tych konsekwencji właśnie, tak? Poniesienia tych konsekwencji. Tego, o czym mówiliśmy tutaj. Jeżeli zrobiłem błąd, to ponoszę też konsekwencje. No. A pod spodem karta umiarkowania. To nie ma co w tej chwili. Nie ma co szukać rozwiązań, działać, reagować, tak? Po prostu trzeba pokornie skłonić głowę i te konsekwencje przyjąć na klatę. I jeżeli one wymagają jakiegoś okresu przeczekania, tak? Tutaj mamy kartę wisielca jako radę. Jeżeli poniesienie tych konsekwencji oznacza bycie zablokowanym przez jakiś czas, bycie wstrzymanym w tym, co się dzieje, w tym, co się robi, no to tak, należy po prostu poddać się temu. Wisielec wisi i teoretycznie wydaje się, że on jest uwięziony w tym zawiśnięciu, tak? Natomiast nie. I na tej talii, i na kilku innych, które posiadam, wisielec zawisł, bo inaczej by się roztrzaskał. To zawieszenie wisielca ratuje go przed upadkiem. To zatrzymanie jest wymuszone po to, aby uniknąć czegoś stokroć gorszego. I przez to zatrzymanie dostajesz szansę, żeby sobie to i owo przemyśleć. I tego i owego nabrać do głowy. Tak, żeby zobaczyć sprawę z innej perspektywy. To jest tutaj w tej talii kartę wisielca widzę wręcz jak taką interwencję z zewnątrz w ostatniej chwili, kiedy wisielec łapie się w sieć, ale dzięki temu unika upadku. I teoretycznie można, zobaczcie, można to jego zawieszenie uznać za, nie wiem, niebezpieczeństwo, karę, tak, tutaj jakiś taki paskudny pająk, właściciel tej sieci. Ale upadek w tą otchłań, która jest poniżej, byłby po stokroć gorszy, nieprawdaż? Tak więc tak, jeżeli konsekwencje tego, co sądziliście, że robicie dobrze, a wyszło nie tak, was zatrzymują, blokują, to wykorzystajcie ten czas dobrze. Wykorzystajcie ten czas na zmianę perspektywy. Naprawdę czasami to, co wydaje się być dopustem Bożym, okazuje się być wybawieniem i ratunkiem. Wcale się to nie wyklucza. A tymczasem dociągnijmy sobie kartę do tego wisielca. Do karty rady, do karty wisielca.
<laughs> No właśnie. I patrzcie, dopiero tutaj była mowa, tak? Paź pucharów. Naiwny idealista, który sobie swoją naiwnością narobił problemów. Tak? Powinien spoważnieć. Takie jest przed nim wyzwanie, żeby spoważnieć, żeby podjąć, opowiedzieć się, żeby przyjąć odpowiedzialność. A tu co? Paź pucharów. No tutaj księżniczka pucharów, tak? Zakochana gimnazjalistka, która też na niczym innym nie jest w stanie się skupić, a odpowiedzialność to jest dla niej jakieś trudne słowo. Trzeba sprawdzić w słowniku, co to. No więc, no nie. Tak to nie da rady, kochani. I dziesiątka buław. No tak, może to być w pewien sposób uciekanie od tej odpowiedzialności, która wydaje się być ciężka, niewygodna, przerastająca. Ale jednak na końcu tej drogi jest cel, jest osiągnięcie satysfakcji, osiągnięcie spełnienia. To tak jak, przypomina mi to takie dziecko, które nie chce wypić niedobrego syropku, bo syropek jest niedobry, mimo że wie, że syropek zadziała i będzie wyzdrowieje. Ale syropek jest niedobry, więc nie będzie go piło. No to jest na tej zasadzie. No nie, no nie. Jednak no, troszeczkę bardziej dojrzale należy tutaj podejść. I do karty wyniku, do dziewiątki pucharów. Tak, wyciągając kartę, tak się zastanawiałam, czego trzeba, żeby tą dziewiątkę pucharów zdobyć. I dopiero o tym mówiliśmy. Tak, król monet, czyli ten chyba najbardziej odpowiedzialny ze wszystkich. Ten, na którym najbardziej można polegać, który jest najbardziej stały, trwały w swoich decyzjach i w swoich postanowieniach. Który jest najbardziej rozsądny ze wszystkich czterech. W przeciwieństwie do tych o tutaj pazików. A już o głupcu nie wspomnę. No właśnie. Tak, czyli raz jeszcze. Chcesz mieć to spełnienie? Wykaż się odpowiedzialnością. Wykaż się dojrzałością.
A pod spodem znowu karta księżyca. Tak? Czyli tu znowu jakieś złudzenia i jakieś iluzje będą w stanie tobie wizję zamącać. Tylko pamiętaj o tym, bo na razie tutaj księżyc cię przywiódł i dalej chcesz, <laughs> żeby powiódł cię dalej. Na to się zanosi. Czyli ogólnie no nie ruszysz się nigdzie, tylko zrobisz sobie takie kółeczko. Tak? Nic z tego nie wyniknie. Ok, zatem przejdźmy sobie teraz do lewków w związkach. Lewki w związkach mają asa mieczy. Jest to karta tak bardzo nie na uczucia, że po prostu ewentualnie, jeżeli chodziłoby w grę o jakieś, nie wiem, wyklarowanie sytuacji, tak, wtedy jest to karta dobra. Jeżeli mamy w związku sytuację niejasną, niepewną, to tak, jest to dobra karta. Sytuacja się wyklarowuje elegancko. Ale ogólnie tutaj nie ma uczuć. To jest chłód, tu jest stal, tu jest prawda w oczy, kłująca czasem. Ale naga prawda, tak? Już bez żadnego obwijania w bawełnę, bez, no tak po prostu prawda między oczy. Aha, aczkolwiek razem tutaj z tą dziewiątką buław ten as mieczy może mówić o tym, że lewek bądź lewiczka stawia granice w tym związku, tak? Jeżeli te granice były naruszane, to je stawia konkretnie, jasno. No i zwycięża. Pod spodem szóstka buław. Czyli tutaj to postawienie jasno, klarownie, tak, jak najbardziej popłaca. No, dołóżmy sobie jeszcze jedną. Dalej trójka buław, czyli wyartykułowałam, co mnie boli, przedstawiłam swoje żądania, przedstawiłam swoje warunki, a teraz czekam na reakcję. Czekam na feedback. No dobra. Przejdźmy w takim razie do lewków singli, u których mamy szóstkę buław. Zwycięstwo. Triumf. To, co chciałeś, lewku, osiągnąć, zostało osiągnięte. I nawet jeżeli jest to triumf chwilowy, nawet jeżeli to, nad czym pracowałeś, jeszcze nie jest zakończone, to owszem, tak, jest to ważny punkt tutaj w tym dążeniu do celu. Więc jeżeli twoim celem było poderwać kogoś, no to tak, to cel został osiągnięty. I karta gwiazdy. Czyli owszem, to jest na takiej zasadzie, Zrób jeden krok, a wszechświat zrobi ku tobie 10. I w tym momencie tutaj dla singli widzę to jako, owszem, jeden krok zrobiony, po czym kroków 10 robi ku tobie wszechświat, tak? Jesteś w stanie przejść już w sumie 11. No i bardzo dobrze z tym wszystkim, bo zobaczcie tutaj na tą czwórkę monet. To, co tutaj się dzieje dla lewków singli w maju, kończy okres jakiegoś takiego zatrzymania, jakiegoś takiego zatęchłego zaklęśnięcia, takiej niby stabilizacji, ale takiej już duszącej, gdzie już w ogóle nie ma ruchu, nic się nie rusza, nawet powietrze nie drgnie. Robi się duszno i dusząco. I oto właśnie nadchodzi przełom. No i super. Dobra. Sprawy zawodowe i finansowe. Karta diabła. <clears throat> No i to mi się nie podoba. Karta diabła to tak. Albo to są kuszenia, tak? Czyli kuszenie wszelkimi takimi, o 50 tysięcy dolarów dziennie zarób, nie wychodząc z domu. No, kto normalny się na to nabiera? To są wszelkie takie ryzykowne interesy, gdzie masz zagrać wabank, żeby ci się to zwróciło po prostu tysiąckrotnie. Tyle, że się nie zwraca. Nigdy. Tak, na tym polega karta diabła w finansach. Względnie. Polega ona na tym, że ty jesteś dla kogoś diabłem. Tak? Że to ty kogoś uwiązujesz, że to ty kogoś wmanipulowujesz, manewrowujesz. To są wszelkie pożyczki na zbyt wysoki procent, tak? Te wszystkie chwilóweczki na świetnych zasadach. No nie, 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 uważajcie, uważajcie na siebie, uważajcie na to. Dołóżmy do karty diabła. No, diabeł kusi cudownym interesem, tak? Asem monet, świetną pracą. Rzuć tą, gdzie jesteś teraz. Tam będzie super. Po czym się okazuje, że wcale tak nie jest. Wiecie, no ogólnie już nie będę tutaj wyciągać, bo to dla każdego to będzie co innego. Natomiast jeżeli macie w planie w tym miesiącu jakieś decyzje finansowe, takie życiowe decyzje finansowe, zawodowe, dotyczące kariery, tak? Dotyczące, nie wiem, brania kredytów, wstrzymajcie się z tym. Zaczekajcie z tym jeszcze chwilę. To nie jest dobry czas. To nie jest dobry moment.
Dobra, i co przychodzi z otoczenia? Karta piątki monet. Ktoś prosi o waszą pomoc, ktoś żebra wręcz o waszą pomoc, tak? Prosi was o wsparcie. Tylko co jest zawsze w karcie piątki monet, oprócz tej tutaj biednego nieboraczka proszącego o pomoc? Tak, bo na karcie piątki monet zawsze jest ktoś, kto prosi o pomoc. I wiecie, co tam jeszcze jest zawsze? Rozwiązanie jego problemu. I tak jak tutaj pani stoi zmoknięta, biedna staruszka na deszczu padającym, tu ma drzwi otwarte, ale stoi na tym deszczu i płacze, że jest biedna, bo i na deszczu. Tak? No czemuż tam nie wejdzie, się nie schroni? Na tych klasycznych taliach, na klasycznej talii Ridera Waite'a, no tam jest żebrak stojący pod kościołem na mrozie, pod oknem jasnym, ciepłego wnętrza. No czemu tam nie wejdzie? Tak więc tutaj oczywiście, jeżeli ktoś do Was zwraca się po pomoc, no to należy mu pomóc, ale pytanie jest, czy jest zasadnym dać mu rybę, czy dać mu wędkę? Tak? Bo ten ktoś od Was oczekuje ryby. Jego problem rozwiążecie wy, nie on sam. Albo ktoś, kto po prostu lubi sobie ponarzekać. Musicie go słuchać jak zgaszonego radia, tak? I ogólnie kiwać głową, żeby mu lżyło. <laughs> Odpowiedź wasza. As mieczy. Wskaż rozwiązanie problemu, skoro ten człowiek go nie widzi i wtedy ci się okaże, czy on chce sobie ponarzekać, czy chce rozwiązać problem, czy chce go zrzucić na kogoś innego. Tak? To jest na takiej właśnie zasadzie. Pokaż tej osobie prawdę. I prawdę o jej problemie, i prawdę o niej samej. No. To jest jakaś osoba w waszym otoczeniu, która lubi tak ponarzekać, popłakać nad sobą i ogólnie ponarzekać, jaki świat jest zły, a ona jaka biedna. Mając w zasięgu ręki, mając w swojej dyspozycji wszystkie narzędzia, żeby zmienić tą swoją podłą, złą sytuację, nie robi nic. Tylko Płacze, narzeka, tak? Nie używa rozwiązań. To raczej jest taka wyuczona bezradność, taka, nie wiem, może potrzeba atencji jakiejś, tak? Zobacz, jaki jestem biedny i zobacz, jaka jestem biedna. Proszę o twoją uwagę. Tylko pytanie, czy ta osoba sobie z tego zdaje sprawę. Bo jeżeli wy zdacie jej sprawę i powiecie jej, że tak zasadniczo to wszystkie swoje problemy jest w stanie rozwiązać, tylko najwyraźniej bardziej lubi sobie ponarzekać, no to się bardzo na was obrazi, tak? To będzie trzęsienie dla jej w ogóle całego schematu myślowego. Szok. I teraz, no, to już od was zależy, tak? Jeżeli taka osoba wam się przypałęta, no to już od was zależy, tak? Czy chcecie dalej kontaktu z tą osobą, czy po prostu, czy macie jej dość tego jej narzekactwa. I w zależności od tego tak poprowadźcie uzmysławianie jej, co tu jest tak naprawdę problemem. No, przy czym nie wydaje mi się, żeby ta osoba była jakaś taka strasznie, szczególnie waszemu sercu bliska i droga. Raczej wy jesteście w pewnym takim, zachowujecie pewien dystans od niej. A ta osoba ceni waszą uwagę i ceni waszą wiedzę. To jest taki troszeczkę wampirek energetyczny, tak? Chce od was uzyskać coś, chociażby tą uwagę, chociażby ten czas, chociażby, nie wiem, wasze emocje, które poświęcicie tak na wczuwanie się w jej problem. Ale to nie znaczy, że problem tej osoby, że tej osobie zależy na rozwiązaniu problemu. Ona tak jakby chciała ukraść troszeczkę waszej mądrości. Też coś takiego tu może być. No, może ten as mieczy rozcinający. Może jest tu też opcją do przemyślenia. Dobra, zobaczmy sobie w takim razie jeszcze radę dla lewków, zodiakalnych lewków na maj. Co ma wam do powiedzenia wyrocznia? Przyjemność. Spełnienie się. O. To. Tylko że po pierwsze, trzeba sobie na nią pozwolić. Trzeba umieć sobie na nią pozwolić, tak? Bez wyrzutów sumienia, że świat cały czeka na moją pomoc, na moją interwencję, tak? Bo ja jestem tutaj zbawicielem świata i beze mnie się zawali, a ja tutaj sobie na przyjemności pozwalam. Trzeba też wiedzieć, kiedy się jej poświęcić. Bo tutaj Tu wcześniej, w tej górnej linijce, to o czym mówiliśmy. Podejście było naiwne, trochę idealistyczne, jakieś takie niepoważne. Być może właśnie nakierowane na osiąganie swojej przyjemności, a nie na konsekwencje z tym związane, tak? I teraz trzeba się opowiedzieć, te konsekwencje przyjąć na klatę, choćby były ciężkie. I dopiero potem, jak się ten gorzki syropek przełknie, tak? Tych konsekwencji, dopiero potem nadchodzi uzdrowienie i osiągnięcie tego stanu spełnienia. Dlatego kartą dla Was na ten miesiąc jest przyjemność, ale osiągana mądrze. Nie za cenę bolesnych konsekwencji. Nie za cenę czyjejś krzywdy, nie za cenę zaniedbania rzeczy innych ważnych. I nawet jeżeli w tym momencie jesteście w okresie tego ponoszenia tych konsekwencji, tego zawieszenia tu, tak? To ona jednak tam na Was czeka. Tak? To jest to, co mówiłam o tym gorzkim lekarstwie. Ono jednak jest w stanie Was wyleczyć i w efekcie uzdrowić. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, drogie lewki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia już niedługo.